Północna Polska może nas też posłuchać. Aczkolwiek on jest mało, bo nie wiem, jakoś tak chyba też bardzo intensywnie, no i na Echolinku ten od niedawna podobnie. Ale jak ja na przykład przyjeżdżam do Polski, to zawsze porozmawiać, bo ma dobry zasięg. To jest na górze, na południe od Ostródy, 312 metrów duża góra, plus tam jeszcze 60 metrów masztu. Jest jeden z najwyższych przemienników w regionie, w tamtym okręgu. Także jeśli chodzi o wysokość anteny, jeszcze jest druga lokalizacja, tam z kolei jest wyższy maszt, tam anteny metrów. Także wysokość względem morza jest ta sama, jeśli chodzi o i Dylewska. No ale to tak tylko taka informacja. No a co jeszcze mogę powiedzieć? No u mnie dopiero jest przed południem poranek, a ładna, no myślę 25 stopni i trochę a wczoraj, przedwczoraj było no, takie palące słońce i bardzo gorąco. Także zaczyna się pora sucha powoli i tutaj teraz nie, to niektóre. No i no. Ja wracam stąd gdzieś za około tydzień. Tak to wygląda. Proszę, mikrofon do Ciebie, SQ7 na Bożena, to SQ4 Irena, Natalia, Celina.
Stefan Quebec 4, Irena Natalia Celina 1 7 plus 7. A u nas 15 stopni zachmurzenie, także ładną pogodę. Ja chciałem już 7V niedawno na Echolinku. Tam jest to trochę źle zalogowane, ale to się poprawi. Dwumetrowy, także 107V, a 104 325. Jakbyś chciał, chciałem tak wyłączył się stąd i ci się uda wejść na niego, ST7 RT, a ja bym poszedł do radia i spróbował włączyć. Proszę, Q4 N 7, Q7 LB.
No okej, to znaczy ja w sumie mogę też już bez rozłączania się stąd. Te przemienniki będą zlinkowane. Także może ja bym stąd wychodził, chyba że chcesz zrobić po prostu, bo to chcę, tak? Czy mi wyrzuca przemiennik, tak?
Ogólnie chciałem sprawdzić, jak będzie słychać. No spróbuj stąd, ale jak nie, to wyłączy, a ja a wtedy na to wszystko nie, ja tu zresztą tutaj nie wyłączę komputera, to tu będę, także idę włączać urządzenie i ja się tu też staram zrobić, że to czasem zapóźnienie, to odświeżanie, w każdym razie tak. Jak się połączysz, to może mnie tam zawołać, czy ja cię zawołam, zresztą ogólnie radio na naszym, no właśnie, to zawołać, nie jak się połączy. SQ4INC, łamane 7.